Dzień dobry, kochani, witajcie, tu Meri.
I Mario. I taki mały miksik naszych w sumie ulubionych zdrapek, a w zasadzie to jednych z ulubionych zdrapek, bo mamy ich sporo.
No mamy dużo ulubionych.
Są to super siódemki, które dosyć fajnie się nam często spisywały.
No, czasami zwrociki, czasami trochę więcej.
Czasami 7 zł różnie.
Tak.
No i krzyżóweczki.
Też jesteśmy, napoczęliśmy troszeczkę, jak widzicie, jedną stronę, czyli jedną linię. No, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Czy coś wygramy, czy wszystko przegramy. Zobaczymy. No to nie jest drogi draping, bo tylko za kwotę 14, tak, złotych.
Złotych, tak.
No. Także każdy ma za 7 zł. <laughs> Próbujemy.
Zobaczymy.
<laughs> Dobra, jedź pierwszy.
Tak, no dobrze.
Ten.
To ja zacznę może od siódemeczki z numerem 25.
Mhm.
I popatrzmy, czy uda nam się znaleźć siódemkę. Mamy piątkę, następnie dwójkę, szósteczkę, dziewiąteczkę, czwóreczkę, no jeszcze dwie szanse.
Ja już myślałam, no trójka tak.
No, bo to ten daszek już tutaj tak pasował.
Trójka tak kusi.
I ósemeczka.
Ten pod
No nie tym razem niestety. Gdzie tutaj są te kontrolne? Nie ma.
PDA.
Dobra.
PDA.
Trudno.
PDA. Teraz moja siódemeczka z numerem 24, czyli one też były po kolei, widzę, tak?
Tak.
No to co? Patrzymy, czy ja coś będę miała, czy nie. Mamy 8, 6, czwóreczka. No daję zwrocik. Piątka,
Czy nadal nas lubią te siódemki? Zobaczymy.
dwójka. Nie lubią.
Oj. Obraziły się?
Dziewiątka. I... A nie, nie, nie.
Nie, patrz jakie oszustwo, no.
Kurczę, no to trója. Poczekaj, sprawdzę, jakby tu było.
O, to dlatego nie było.
A, <laughs> ja mam gówno.
No nie, główna to nie, ale wysoka.
A nie główna, jeszcze nie główna, ale piękna wygrana, kochani. Sprawdzamy kontrolne.
No na pewno będą różne. <laughs>
Na pewno będą różne.
Ale tym razem dlatego, że jest pustak.
Oj, chyba z tej strony.
No, się nie doskubiesz tego.
Ale zobaczcie, kochani, są różne, czyli faktycznie wygrałam tą kwotę.
No. Tak, tylko że trójka nie wygrywa. Jakoś tak.
W snach. No chyba. No niestety.
Dobra, to teraz ja się wezmę za krzyżóweczkę. Zaraz to tutaj muszę lekko tutaj dopasować widoczek, żeby to wszystko było widać.
Tym razem siódemka się nie spisała, ale i tak ją lubię.
No, podczas tego wstępnego nadrapywania ta krzyżówka sprawiała tutaj dużo kłopotów. <laughs> Nic nie chciała układać. W bonusie tylko się jedna literka znalazła. Słów to w ogóle żadnych. No ale zobaczymy, może po tej drugiej stronie te literki będą bardziej, bardziej przyjazne.
No ja tak samo jeszcze nie mam. No, oby.
Zobaczymy.
I zaczynamy od literki O. I mamy filozofia, boczek. No to co, to dwa O tylko?
Mhm. No troszeczkę mało.
Coś malutko.
No tak wiesz, zależy od wyrazów, no.
Klon, opad.
Wiadomo, tak?
No tak, bulldog.
Koło G, o. No tyle.
No i co, to tyle?
<laughs>
No to nie poszaleli. O, mamy V. No, na szczęście mam słowo.
Ale ty masz, a ja miałam właśnie X i V mam w tej krzyżówce.
Na szczęście mam słowo z tą literką.
I nie mam. <laughs>
Kolejne to jest R. R mamy we fragmencie rygiel, flora, Petrarka dwa razy, bar, rum. I po tej stronie chyba więcej literek R nie znajdę.
No nie widzę.
Po drugiej stronie mamy harpun, natarcie,
Kra.
kra i chyba więcej... Nie, jeszcze tu armata.
O, no.
To jeszcze znalazłem jedną. No dobrze.
No dobra.
No, kiepsko to widzę, ale zobaczymy. J.
No jest.
To mamy Julia. Cyk, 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 cyk. No to chyba więcej nie będzie.
No jedno.
Tu było jedno. Po tej stronie to chyba w ogóle.
No. Kurka wodna.
A literek coraz mniej.
No.
Teraz mamy Y. To w bonusie się nic nie tworzy zupełnie.
No nie chcę, no. Kurczę.
I mamy rygiel.
<laughs> Tylko jedno.
Ty, no zaraz, czy to wszystko?
<laughs> Jest to tylko jedno Y, no.
Galaktyka, Alpy.
Nieładnie. Ej, krzyżowa, dawaj.
No to tutaj coś tu źle literki poukładali.
Nie ma. <laughs> Jezu, ja się śmieję, potem byś ze mnie się śmiał.
No, literka D. Tu mamy Ada.
To nie wypada.
No to zobaczymy. D. Tu mamy pad, nadwozie,
Gdzie
dziekan.
Tyle. Widziałeś.
I trzy literki nam zostały.
O, a.
No dobra, mamy A.
No ale już nie będzie bonusu.
Fragment, talk, raj, pierwsze słowo.
Brawo!
Ada, drugie słowo.
Ło!
O, megalit, Wasari, Petrarka, karp, filozofia, bar.
<laughs> Jaką widzisz, jaką masz kibica? B.
No dobra, wyczerpałem zapasy A.
Jeszcze jedną u góry po lewej masz. A.
Gdzie? Nie ma tu. Tak, tutaj.
No po lewej!
Tak, tak.
No, w krzyżówce.
No, galaktyka, tylko że już to drapane.
<laughs> Mówiłam. <laughs> Ale może po lewej.
Natarcie, skaza.
A to sprawa.
No widzisz. Harpun, zima, armata, kra, dziekan, nadwozie, iga, pad.
Ale mi chodziło tutaj, żebyś szukał, ale szukałeś.
Dwa słowa się stworzyły od razu.
Dobrze.
Dwa słowa masz?
Tak, no i gapad.
Aha, i dwa słowa, no to tak jest, nie? I wtedy koniec pewnie.
No zależy jeszcze jakie literki dorzucą, ale...
Jeszcze szukasz A.
Tak, ale chyba już więcej nie ma. Kolejny jest H.
Haha, będzie się śmiała zdrapka.
Ale H gdzieś było, tylko było tutaj, było w harpun.
No. No i tu.
Ale tylko raz chyba wystąpiło.
Upsa, sa.
I ostatnia litera...
<laughs> Ty masz tak samo.
No tu się popisali.
<laughs> Ty masz to samo jak ja. Ja miałam też, mam V, X, ale ja nie mam wyrazu z tej mojej krzyżówce z tym.
No fajnie. No tu się popisali. No dobra, no.
No bo nie chcieli dać, tak?
<laughs> D, U, G. Nic z tego. A jeszcze zobaczymy.
No, właśnie.
A, dwie dyszki.
No, a fajnie by było. No i teraz moja zdrapeczka z numerem 14, dzień moich urodzinek, kochani. Żadnego wyrazu też nie mam. 3 brakują do bonusu. Zobaczymy, czy coś da, czy nie da. Zobaczymy. I sprawdzamy. Mamy Z. No tutaj nie mam. Tu mamy Z. Tu mamy Z. O, i się skończyły.
Jeszcze jedno. Nie, jeszcze jedno jest.
Jeszcze jedno Z tu msza oczywiście. Dobra, w kolejnym mamy tu Z-kę.
I jeszcze jedno.
Uuu, czekaj, czekaj, ja jeszcze patrzę.
To dobrze.
I tu. Jeszcze nie skończyłam. G. Mamy gram. Gajowy. I tu jeszcze, o, zegajnik jeszcze mamy. O, dajcie jakiś wyraz. W drugiej krzyżówce szukamy G, ale czy tu jest G? Oj, chyba nie ma.
No nie widać.
No. Makabra. M. No dajcie tego krecha tutaj. Tu mamy komik. Msza. Ale nic się nie tworzy, kurczę. M.
No to nie fajnie.
No. To pewnie będzie wielka przegrana. O Jezu, ja to tak chcę mocno. M. Tu jest Betlejem. O, jest pierwszy wyraz.
O, pierwsze słowo.
Ojeju. Tak ładnie zaznaczam, a potem tak nic z tego <laughs> będzie. Poczekaj, nie ma więcej M.
Musiałoby się jeszcze pouzupełniać.
No. Mamy E. O, dajcie jeszcze R i C. To już będę zadowolona. Tu mamy E. Ewa, widzicie, jest. Elf. Gdzie tu jeszcze mamy E?
Oj, no malutko było, ale było.
Pierwsze już nie.
Dobrze. Tu mamy cent, ekran. O, tu mamy aż dwa. O, Betlejem są 3E. No tak, ale ładnie. Mhm, tylko czy tutaj w ogóle coś da?
Jeszcze jedno.
I jeszcze jedno E, kochani, mamy tu. Następne mamy F. Ajajaj. Po co to F? No dobra, jest kilof, tak? No to F chyba nikt nie lubi. O, F jeszcze mamy.
No to zależy, jak L dorzucą, to nie będzie tak źle.
O, no. <laughs> Wtedy powiem, że F jest fajny. <laughs> I tu F nie ma. Nie ma. Nie.
No nie.
Niestety. Mamy I. O, tu mamy pierwszy wyraz. Tu mamy I. O, tu mamy drugi wyraz. No, po dwa to dają. Tu I. Czy jeszcze gdzieś I? Nie.
No chwilowo nie. Przynajmniej po tej stronie.
Nie ma. Oczywiście. Tu mamy I, tu mamy kiwi. I. Tu sami. Tutaj mamy tsunami.
Tsunami.
Co ja mówię? I. No i to koniec.
I dość.
Kurczę. P. No dajcie tutaj do tego. P. Mamy P1. Teraz mogę zasłaniać paluchami, ale chyba więcej nie widzę. Tu mamy P, ale u nas pada, kochani, teraz dało czadu. Tu. Dobra. Następne W. Kurka, nie będzie bonusu. A tak sobie myślałam. O, tu jest trzeci.
Trzecie słowo.
Jest wygrana. O matko Meri, kochana jesteś gajowym. Mamy 5 złotych. Dlaczego co ja aż teraz z wrażenia patrzę W.
W. W szukasz.
No nie ma więcej W. Tutaj W, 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 W. O, jest kiwi. Drugie słowo.
Mhm.
Nie trzeci owoc. Czy coś tu jeszcze mamy? Nie. O, mama. I ostatnia literka jest U. U.
No tu nie widzę, czyli tutaj są 3 słowa, kochani, czyli mam tutaj 5 zł. No tutaj nie ma, pewnie zostaniemy przy tych 5 zł. Jak już widzę. No tak.
O, pewnie na to wyjdzie.
No bo CD nie mieliśmy, R nie mieliśmy, S też nie mieliśmy.
Mhm.
Tak?
Tak.
No dobrze, no to mamy 5 zł, kochani.
I tak jest dobrze.
Są 3 wyrazy. Jest Ewa, jest komik i zagajnik.
I zagajnik.
Kurczę, mogło być jeszcze tutaj albo tu.
No i fajnie.
Dobra, sprawdzamy, co by było w bonusie, by było...
Ła. No to już wiesz, czemu nie dali.
O, to tysiączka, no tak. Dobrze, no to mamy chociaż 5 zł, kochani.
AA?
Cieszę się bardzo.
Tak.
O, super.
Jest AA, wszystko się zgadza.
No to jednak ta zdrapeczka jedna się okazała szczęśliwa z numerkiem 14 moim. <laughs>
No i takim też wynikiem kończymy dzisiejszy draping.
No, kochani.
Bo to była jedyna, która coś dała.
No, ale zdrapeczki mieliśmy za kwotę 14 zł, tak?
Piąteczka wróciła, także coś jest.
Piąteczka wróciła, coś jest na pomnożenie, dalsze będzie. <laughs> Na pewno coś się wymieni. Także dziękujemy Wam, kochani, że nas oglądacie i Was bardzo, bardzo gorąco pozdrawiamy.
I zapraszamy na kolejne odcinki.
Zapraszamy, serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia. Trzymajcie się, kochani.
Pa!
Pa, pa.